Wietnam. Tak nazywała się mapa SHOOTS wiele, wiele lat temu, zanim w ogóle przyszedłem na ten świat. Natomiast mapa BGAGE zawsze się tak nazywała. Po polsku można to przetłumaczyć po prostu na bagaż. Więc nie wiem, co to za mądrala to przekminiał, ale powiem tak. Co za goat, nie? Teraz, widzowie, mogłoby się wam wydawać, że co ja mogę opowiedzieć o dwóch niewielkich mapach, które po raz pierwszy pojawiły się w CSGO i po 10 latach zostały przyniesione do CS2. A jednak mam wam w chuj do powiedzenia. Ale zanim przejdziemy do tematu filmu, mała przerwa na csgo skins. Dawaj, elegancik, dawaj, co dzisiaj pokażesz tatusiowi? Dawaj, dawaj, dawaj. Oj, dobra, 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 ale szmata. Dobra, no to agencik, agenciki, dawajcie, oddawajcie, oddawajcie tatusiowi. Co tu wlatuje? Let's go, let's go, let's go, let's go, widzowie. Wbijcie sobie na CSGO Skinsa, pierwszy link w opisie. Dokładnie, byku, wbijaj sobie na CSGO Skinsa, bo trwa aktualnie taki konkurs na taką kosę, chociaż nie wiem, co jest teraz na ekranie, wystarczy tyle doładować z moim kodem Strikto i już z automatu dołączyć się do tego giveawaya i masz szansę wziąć udział o tego właśnie skina, czy jak jest nawet parę skinów na ekranie, no to wystarczy tyle doładować i dołączyć do wszystkich naraz. Pamiętajcie, że jak gracie, to tylko z kodem Strikto, bo dzięki niemu dostaniecie totalnie za darmo plus 10% bonusu do doładowania i 2 zł 10 groszy na start. A co najważniejsze, wspieracie też mój kanał, także jeśli chcesz docenić moją pracę i zrobić mi miło na serduszku, to kodzik Strikto wpisuj, wariacie. Na CSGO Skins możesz brać udział w kozackich eventach, otwierać skrzynki, grać case battle, wymieniać skiny i wiele, wiele więcej. Metod płatności macie naprawdę wiele, więc pamiętaj, pierwszy link w opisie, wbijaj, a ja wracam do tematu filmu. Akcja na mapie SHOOTS w CSGO rozgrywa się w Wietnamie, dlatego też pierwotnie nazywała się Wietnam. Mapa ta przedstawia idealnie symetryczny kwadrat. Zawsze wiedziałem, że bazy antytero i tero, czyli obie połówki mapy, są podobne, ale dopiero teraz zauważyłem, że one nie są po prostu podobne, one są identyczne. Twórca mapy był aż tak leniwy, że po prostu odbił lustrzanie pół mapy i nara. Ale na jego usprawiedliwienie powiem, że ta mapa, choć była jedną z najpopularniejszych dla trybu wyścigu zbrojeń, to zawsze ją traktowałem neutralnie. Ale na swoje usprawiedliwienie powiem, nie miałem nic przeciwko graniu na niej, ale nie mogę powiedzieć, że jakoś super mi się podobała. Nie chodzi o wygląd, po prostu jest to taka typowa strzelankowa mapa. Jeśli chodzi o strukturę mapy, to jest ona bardzo prosta. Nie jestem pewien, jak poprawnie nazywają się te budynki, ale niektóre znajdują się na platformach ze schodami, żeby można było wejść wyżej, no i otoczenie tutaj jest, jak sami widzicie, takie no wietnamskie. Grałem we wszystkie części Counter-Strike'a, w tym nawet w Condition Zero Deleted Scenes, tak więc dobrze zapadła mi w pamięć druga misja, tam gdzie jest dżungla. Ta mapa z tej misji i SHOOTS pod względem wyglądu, no wyglądają praktycznie identycznie, ale no w zasadzie to nic dziwnego. Ale tu możecie sobie zadawać pytanie, w co Valve przekształciło mapę SHOOTS w CS2? No cóż, jakby to wam powiedzieć, no w mapę Ancient. Nie strukturalnie oczywiście, ale wszystkie tekstury i modele wzięli stamtąd. Teraz to nie jest Wietnam, a Meksyk. Dzięki obfitości ilości drzew tworzy się wrażenie, że ta akcja na mapie rozgrywa się po prostu w dżungli.
w jakichś lasach deszczowych w Amazonii. Oprócz wyglądu trochę zmieniła się też struktura mapy. Spokojnie, nadal jest symetryczna i odbita lustrzanie, ale na przykład wcześniej pod tymi dobudówkami na spawnach można było się schować, a w CS2 no tam po prostu nie ma miejsca. Na środku mapy utworzył się strumień, widocznie z powodu częstych ulew w tropikach. A, jeszcze szacunek dla twórców za wazy, które można rozbić. SHOOTS z CS-a 2 wygląda jak młodszy brat lub siostra Ancienta. Mogę powiedzieć na pewno, że łażąc po mapie w samotności, bez pośpiechu i odgłosów strzałów przeciwników, niemal poczułem jej medytacyjną atmosferę. Także jest mega git. Przyroda, odgłosy zwierząt, grzmot gdzieś w oddali. Taki Ancient podoba mi się o wiele bardziej. To wszystko było tutaj wcześniej, ale w CSGO mapa nie wydawała się aż tak żywa. I zamiast wam o tym opowiadać, wolę pozostawić was na chwilę samych z tą przyrodą. O kurwa, piston, dobra, spierdalamy na drugą mapę.
Uspokój się.
Tak, na mini Anciencie było fajnie, tak, no było fajnie, ale teraz przydałoby się coś bardziej nowoczesnego. Co powiecie, widzowie, na lotnisko, a konkretnie na mapę w wydziale bagażowym lotniska. Brzmi nieźle, co? Tym bardziej, że w dziale bagażowym lotniska dzieją się bardzo ciekawe rzeczy. Strzelaniny między dobrymi i złymi facetami, zupełnie jak w drugiej części Szklanej Pułapki. Akcja na mapie BAGGAGE w CSGO rozgrywa się w Niemczech. Grüße an alle Deutschen! Raz byłem samolotem na lotnisku w Niemczech, nie pytajcie czemu, jak i po co, ale zdradzę ciekawostkę, że se tam otwierałem skrzynki na CSGO Skinsie i to <laughs> jest akurat real historia. A co mogę powiedzieć o tej mapie? No jest świetna, serio. Zawsze lubiłem to wielopoziomowe dzieło sztuki i ona, podobnie jak mapa SHOOTS, jest symetryczna i odbita lustrzanie. Tyle, że o ile obie połówki SHOOTS wyglądają identycznie, to tutaj jednak różnica jest. Na przykład ściany na bazie terrorystów są żółte, a u antytero są niebieskie. Jeśli spawn znajduje się przy wejściu na lotnisko, to z respa CT widać pas startowy. Chciałoby się powiedzieć, że mapa, choć niewielka, ma wiele drobnych detali. Taśmy transportowe niestety nie działają i nie można ich włączyć. Minus za zabawę, ale w sumie to nie jest aż tak ważne. A co od razu się rzuca w oczy, to podobieństwo tej mapy do starego Nuke'a. Nie tego, który jest teraz w CS2 czy może w CSGO, ale właśnie tego starego, starego Nuke'a. W gruncie rzeczy nie ma to na nic wpływu, ale mimo wszystko miło jest, choć częściowo poczuć się jak w starych i znajomych miejscach. A czy wiedzieliście, że beta wersja mapy była zupełnie inna? Akcja rozgrywała się wieczorem, a właściwie to nocą. I nie na lotnisku w Niemczech, a na lotnisku w USA. I jeszcze ruchome schody za terenem respa Tero poruszały się. Niektóre z tych detali Valve zrealizowało po 10 latach. Odświeżona wersja mapy w CS2 przedstawia nowoczesny dział bagażowy na lotnisku w USA. Mapa nie tylko wygląda nowocześniej. Mapa BAGGAGE to niemal najbardziej wyleżana mapa w grze na ten moment, nie licząc kurczaków, które tylko leżą i pachną jak ta plastikowa blondyna z Dubaju. Nie znalazłem na tej mapie ani jednego papierka, butelki, a nawet kupy kury na podłodze. Chociaż czy kury w CS-ie w ogóle srają? Nie wiem, muszę to kiedyś sprawdzić. Ale wracając, wszystkie śmieci są w koszach i starannie ułożone. Mapa nie tylko wygląda o wiele lepiej, ale strefa gry powiększyła się dzięki nowoczesnym przejściom i pozycjom. Nawiasem mówiąc, ten mostek stał się strefą gry w ostatniej chwili. Wcześniej był po prostu ładny mostek, na którym nie można było wejść. A ponieważ mapa nadal jest symetryczna i odbita lustrzanie, obie drużyny mogą teraz wspinać się po wentylacji, nie wewnątrz szybów wentylacyjnych, ale właśnie po nich. A teraz przejdźmy do moich ulubionych drobiazgów, dzięki którym mapa wydaje się żywa. Chcę zwrócić na początek uwagę na oświetlenie. Nie wiem, jak bardzo to oświetlenie różni się od oświetlenia na innych mapach, ale na BAGGAGE w CS2 jest moim zdaniem najprzyjemniejsze oświetlenie ze wszystkich map, jakie są tylko dostępne. Nie jest za jasne i nie jest za ciemne. Kolejny ważny element, który urozmaica rozgrywkę, to działające taśmy transportowe. Nawiasem mówiąc, Valve wykorzystywało tę mechanikę już w 1998 roku w pierwszej części Half-Life'a i postanowiło do niej wrócić po tak długim czasie. Włączają się one w pomieszczeniu na dolnym piętrze. Zrozumienie sterowania za pierwszym razem nie jest proste, ale na monitorze po aktywacji mechanizmu pojawiają się podpowiedzi. A na ścianie na zewnątrz jest przycisk awaryjnego wyłączenia. Na środku mapy znajduje się wykrywacz metalu. Świetna pozycja do ukrywania się. Tylko że przeciwnicy będą wiedzieć, że ktoś tam jest, ponieważ lampka będzie się świecić na czerwono. Jeśli wyrzucicie wszystkie metalowe przedmioty z ekwipunku, wyłącznie z nożem, to i tak będzie świecić czerwona lampka. Także no jest to bez sensu totalnie. Jeśli w CSGO detali było dużo, to w CS2 na mapie BAGGAGE jest ich jeszcze więcej. Piłki nożne, różne monitory, naklejki na walizkach, które nawiązują do realnie istniejących miejsc, skąd pochodzą twórcy i wszystko to, czego nie można dotknąć, ale oglądać nikt nie zabrania. Bo tak, mówię o elementach dekoracyjnych poza strefą gry. Za bazą terrorystów znajdują się bardzo ciekawe artefakty, na przykład kamienna głowa smoka, jakby wzięta z mapy Ancient albo Aztec. W rzeczywistości została wzięta z mapy SHOOTS. Z dokładnie tej samej głowy smoka leje się deszczówka tam, tworząc strumień. Możliwe, że to jest kontrabanda, ale nie jestem pewien. A, dobra, to już na pewno jest kontrabanda w 100%, to jestem pewny. Cały wojskowy arsenał leży na widoku. Terroryści zupełnie się rozbestwili. Zero wstydu, zero sumienia. Nawet na początku nie zdawałem sobie sprawy, jak dużo jest tutaj wolnej przestrzeni i nie jest ona pusta. Jest tu tak wiele wszystkiego, że to miejsce spokojnie mogłoby się stać mapą do treningu celności. I oczywiście nie mogę nie wspomnieć o działającej taśmie transportowej z piłką nożną. Jak się tu mówi? Obieg piłek w przyrodzie? Natomiast za bazą specnazu detali może nie ma tak wiele, ale za to są duże, no nawet bardzo duże, bo to prawdziwe samoloty. Wejść do jakiegoś samolotu i polatać niestety się nie da, ale za to mają jakąś fizykę i model agenta przez nie nie przechodzi. Przypomnę wam, że w CSGO stała tam tylko połowa samolotu, przypominająca tort w przekroju. A, jeszcze po lewej stronie jest niewielkie pomieszczenie z pudłami i walizkami. Liczyłem na znalezienie tam jakiegoś easter egga, ale no nie udało się, choć wcześniej ten fragment taśmy transportowej działał. Obie mapy, SHOOTS i BAGGAGE w CS2 przeszły znaczące zmiany. Jeśli pierwsza wizualnie zbliżyła się do mapy Ancient i teraz wygląda jak osada obozu Bractwa z Gothica 1, Brakuje tam jeszcze tylko bagiennego ziela i węgorzy, to za to BAGGAGE przekształciła się w prawdziwy model idealnego lotniska. Wizualne opracowane detale i dopracowane otoczenia. Wszystko to jest o głowę wyższe niż w CSGO. A czy wszystko jest tak kolorowe? Z jednej strony detale i otoczenie czynią mapy bardziej żywymi, a nowe, w cudzysłowie, mechaniki, takie jak taśmy transportowe, dodają interaktywności. Z drugiej strony w CS-ie najważniejszy jest gameplay, który na ten moment po prostu się. W każdym razie odświeżone wersje map spoko wyglądają i gra się na nich wcale nie najgorzej, a pod wieloma względami nawet lepiej. A wy podzielcie się swoją opinią w komentarzach i wbijajcie na CSGO Skinsa z moim kodem. Pierwszy link w opisie, jak coś załadujecie na saldo z moim kodem Strikto, to z automatu was dołączy do tych konkursów. Pozdro szefy, wbijajcie do opisu też na Discorda i elo!